Dzisiaj pracuję na evencie z Olą, która jest prowadzącą. Cześć, Ola.
Cześć, cześć, witam bardzo serdecznie.
I Ola powiedziała mi, że nieczęsto spotyka content kreatorów. Chciałam się ciebie zapytać, dlaczego uważasz, że to jest ważne, bo byłaś zachwycona tym, że jestem i że mogę ci zrobić też content.
Po pierwsze, ja byłam zachwycona sposobem twojej pracy, bo ja od razu wychwyciłam, kim ty jesteś, bo to jest taki człowiek, który wchodzi na imprezę, mówi: dobra, tak, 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 robimy tu i tu i tu nagrywamy, tego i tego, tego nagrywamy. No ja od razu czuję się bezpiecznie na takim evencie, bo wiem, że wszystko będzie ograne i nie za długo, bo my nie lubimy długich treści, tylko lubimy, jak jest krótko i konkretnie.
Konkret.
Dlatego jakie było pytanie? Bardziej, że no tak jak wspomniałam, one są krótkie, dynamiczne. My chcemy później zobaczyć, jak wyglądało dane wydarzenie i myślę, że takie rolki, tak, reelsy pozwalają na to, żeby zerknąć, jak było, kto był, kto został nagrodzony, co tam się działo, no taką atmosferę trochę chociaż oddać.
Tak, i że to jest od razu publikowane, a nie za kilka dni, jak często tak jest.
A i to przede wszystkim czas, czas, tylko właśnie od razu podczas wydarzenia czasami niektóre treści wskakują, prawda, już do social mediów.
Super, to mam nadzieję, że się widzimy na kolejnych eventach.
Do zobaczenia.
<laughs>